Moja ciocia cały czas zadaje mi pytania, jak można żyć bez mięsa? Otóż, droga ciociu, te pulpety, które jadłaś ostatnio i tak ci smakowały, nie miały w sobie ani grama mięsa. Były przygotowane z smażonego bakłażana, ciągnącej się miękkiej mozzarelli, kwaśnego soku z cytryny. A ja pokażę Wam, jak je zrobić. Kroję bakłażana w plastry. Po przekrojeniu całej oberżyny kroję dalej w kostkę. Mam już gotowego bakłażana. Teraz wlewam oliwę na patelnię. Dwie łyżki wystarczą. Cebulę wcześniej pokrojoną wrzucam na patelnię. Cebula już się zeszkliła, więc mogę dorzucić bakłażana. Jeżeli nie zmieści Wam się cały, nie ma problemu, poczekajcie chwilę, bakłażan zmniejsza swoją objętość podczas smażenia, więc zawsze możecie dorzucić resztę. Smażę bakłażana tak długo, aż będzie zupełnie miękki. Widać to gołym okiem. W trakcie smażenia solę bakłażana, żeby puścił wodę. Spójrz, bakłażan jest już miękki. Mogę przerzucić go do miski. Po zdjęciu bakłażana z patelni muszę chwilę poczekać, bo jest za gorący, a masę będę wyrabiała gołymi rękoma, ale jest to czas, żeby wycisnąć cytrynę. Mogę dodać już mozzarellę. Poszarpię ją dłońmi. Ona nada kremowości i połączy masę. Ostatnim elementem moich kulek bakłażanowych jest bułka tarta. Potrzebuję jej, żeby scalić masę. Na początku dodam około dwóch łyżek stołowych. Już delikatnie widzę, że bułka tarta wsiąka wodę. Dodam jej jeszcze raz. Łącznie wsypałam tutaj już pół szklanki. Każdy bakłażan jest inny, każda kulka mozzarelli jest inna, więc robiąc takie kulki sami sprawdzicie, ile bułki tartej potrzebujecie. Masa jest już idealna. Chodź, zobaczysz, jak wygląda. Teraz będę robiła moją ulubioną czynność, czyli formowanie kulek. Ta czynność bardzo odpręża. Oto moja pierwsza kulka. Z tego ciasta myślę, że zrobimy około dziesięciu kulek. Pewnie zastanawiacie się, jak to się stało, że moja ciocia nabrała się na takie kulki. No ale zobaczcie, czy to nie wygląda jak mięsny pulpecik? Skończyłam. Wyszło mi ich trochę więcej, ale mam więcej powodów do radości. Mogę włożyć je teraz do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni na około piętnaście minut.
Mm, obłędny aromat unosi się już w całym domu. Tak przygotowane kulki możecie również podać z makaronem i sosem pomidorowym albo z ziemniakami i naszą ulubioną polską mizerią. Ja najbardziej lubię kulki skropione cytryną i obsypane morską solą.